Cześć, dzień dobry, mam na imię Hania i postanowiłam zrobić drugą część filmiku na temat septoplastyki, bo jak dobrze wiecie, ponad rok temu miałam wykonywany zabieg i e, prostowania krzywej przegrody nosa. I już z tej perspektywy czasu, tych kilku miesięcy, mogę śmiało odpowiedzieć na, na kilka z najczęściej zadawanych pytań. Ale zanim przejdę tutaj do tych najważniejszych, pytacie mnie, gdzie zabieg był wykonywany. Ja mieszkam i pracuję na wyspie Jersey, brytyjskiej wyspie. Tutaj ten zabieg był wykonywany, czekałam na niego ponad sześć miesięcy. Rzeczywiście tym, co się różni, w Polsce można na drugi dzień pójść do specjalisty, laryngologa prywatnie i już coś wiemy. A tutaj muszę najpierw pójść do lekarza pierwszego kontaktu. Ten lekarz nie wie, on tylko przepisuje me, me, lekarstwa, a ja już tych lekarstw miałam potąd <clears throat> i poprosiłam o wizytę u laryngologa, bo wiedziałam, że już na mnie żadne lekarstwa nie działają, bo to też nie jest tak łatwo, żeby, żeby do tego lekarza, do szpitala się zapisać. No ale że mi, na mnie antybiotyki już żadne nie działały i, i choroba powracała, no to to już był przypadek e, e, na szpital, e, na wizytę w szpitalu. Także po dwa miesiące czekałam na wizytę w, e, w szpitalu u specjalisty laryngologa. E, Potem czekałam na drugą wizytę, gdzie robione miałam badanie sondą. Sprawdzali tutaj te każde kanaliki, czy rzeczywiście jest tam jakaś, jest jakieś zwężenie, mm, które uniemożliwia mi oddychanie, czy są może jakieś inne problemy. I po tym, po tej właśnie drugiej wizycie podjęłam decyzję, bo to wy podejmujecie decyzję, czy chcecie, czy nie, bo lekarz stwierdzi, tak, jest zwężenie, jeżeli to faktycznie pani tak dokucza, możemy robić zabieg. No ja już byłam zdesperowana do takiego stopnia, że ja się już uzależniłam od sprayów, ja nie mogłam bez sprayu żyć. W nocy nie było szansy dla mnie oddychać normalnie. E, a że miały one swój side effect, e, uboczne skutki, no to już lekarz stwierdził, że faktycznie tak jest i, i trzeba już podjąć jakieś inne działania. Zabieg wykonywany miałam chyba trzy miesiące później. Ponad sześć miesięcy, pamiętam, czekałam na zabieg. Także dość spore. Dla mnie to był wyrok. Ale no, uzbroiłam się w cierpliwość, wiedziałam, że to już, już niedługo. <clears throat> Yy, nie płaciłam za, yy, yy, za wizytę u specjalisty w szpitalu, ale płaciłam za wizytę u lekarza pierwszego kontaktu, także to yy, było jakieś tam pięćdziesiąt funtów. Yy, tylko że to była jedna wizyta, także, mm, ale za, za, za samą operację nie płaciłam. To nie jest operacja, to jest zabieg, tak tutaj to nazywają. Yy, I no i tyle, myślę. Yy, ponieważ opłacam składki, no to dlatego ten zabieg był za darmo. Był na, yy, na rzecz państwa. Yy, no ale też nie wiedzieli, nie wiadomo jakby to, jakby jak to się skończy, bo w Polsce idzie się na przykład prywatnie i robi się coś za pieniądze, to to gdzieś tam też nie ma się pewnie pewności, ale, ale chyba jest większa, mi się wydaje. No nie wiem, nie miałam takiej możliwości, nie będę się wypowiadać. Yy, okej. Kolejne pytanie, yy, takie najczęściej zadawane, czy lepiej się yy, tobie oddycha po wyjęciu plastików? Yy, od razu po wyjęciu plastików yy, nie. To znaczy tak i nie. Yy, bo yy, tam nadal jest jeszcze w nosie coś takiego, co się jeszcze nie zagoiło, także jest jeszcze taka wewnętrzna opuchlizna, która musi do siebie po jakimś czasie dojść. I ja czułam poprawę, ale nie, nie, nie ogromną. I myślę sobie, ojej, yy, minęło dwa tygodnie i ja rozumiałam, że jest jeszcze opuchlizna. Ale potem tak do miesiąca czasu nadal nie było szału. I pomyślałam, hmm. I co się wydarzyło? Yy, z jednej dziurki wysmarkałam pewnego rodzaju element, który jest mi bardzo ciężko określić, co to było, ponieważ nie wiem, co to było. Żelowa konsystencja, yy, taki glut, jakiś taki żelowy glut. Yy, mam zdjęcie, jeżeli ktoś jest odważny i chciałby zobaczyć, no to yy, z chęcią się podzielę. Z jednej dziurki wyleciało, pamiętam, po miesiącu, a po drugim e, kolejny raz. I e, po tym czasie, i to było po dwóch miesiącach, słuchajcie, po dwóch miesiącach, bo ja nawet nie wiedziałam, że coś takiego mi z nosa wyleci, więc yy, skąd mogłam wiedzieć? Lekarz mnie o tym nie uprzedził. A może uprzedził, a ja byłam w jakiejś takiej Nie wiem, nie uprzedzał mnie chyba. Nieważne. Yy, po długim okresie czasu dochodzi się do siebie. Yy, naprawdę po chyba dwóch miesiącach dopiero zaczęłam tak się yy, już dochodzić do siebie, czyli przyzwyczajać może też, bo to też jest kwestia przyzwyczajenia. Po dwóch miesiącach na pewno poczułam yy, różnicę tego, co było, a tego, co jest. Spało mi się lepiej, nie budziłam się w nocy, nie miałam kataru, ale co było też, co jest też bardzo ważne, ja płukałam nos mm, takim produktem, może ja Wam teraz pokażę, momencik. Zupełnie o tym zapomniałam, a to jest y, bardzo ważne. To jest y, roztwór taki y, soli do y, płukania zatok. Ale no wiadomo, że tutaj właśnie y, się przeczyszcza y, te kanaliki nosowe. Świetny produkt, naprawdę świetny. Najlepszy. Ja nawet do tej pory to używam, ponieważ y, on... Y, no sól, płukanie solą jest naprawdę korzystne dla, dla zatok. Przeczyszcza je, przeczyszcza je ze wszystkiego, co wciągamy na co dzień, tego kurzu, tego brudu z zewnątrz. Polecam bardzo serdecznie, to jest, to jest świetny produkt. Nie. Dobra, i tak się tutaj podjarałam teraz tym produktem, że zapomniałam, o czym mówiłam. Coś mi wyleciało, ale może wróci za chwilę. No, po dwóch miesiącach na pewno mm, dużo lepiej, dużo lepiej zaczęło mi się oddychać. A po trzech, czterech miesiącach to już tak zrobiło się normalnie, tak jak właśnie już przyzwyczaiłam się i e, już było to dla mnie e, no, właśnie taka nieporównywalna e, sytuacja do tej sprzed operacji, sprzed zabiegu. E, ale dzisiaj, po roku czasu, muszę Wam coś powiedzieć, bo yy, ja jak poszłam do lekarza, to ja powiedziałam, że ja nie mogę oddychać właśnie tutaj na lewą yy, przegrodę i ja mam wrażenie, że tutaj cały czas mogłoby być coś lepiej. Mogę oddychać, jest super, nic mi się nie zatyka od tamtego czasu, nie choruję, ale byłoby lepiej, gdybym, gdybym miała drożną tak samo jak prawą. I ponieważ ja się tutaj za bardzo nie znam, No to dokładnie nie wiem, czy ten zabieg był y, wykonany jakoś y, tak solidnie. Na razie na to nie mam czasu, żeby się tym zajmować. Myślę, że nie przeszkadza mi to tak bardzo, żeby jakby tutaj prowadzić, inwestygować tą sytuację, prowadzić dochodzenie, <laughs> ale być może któregoś dnia z ciekawości tutaj sprawdzę to. Czy lepiej się oddycha po takim czasie właśnie od zabiegu? To, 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 już, to, to już powiedziałam. Czy bolało coś, jak wyciągał lekarz plastiki? Nie, bolało to za dużo powiedziane. Yy, to jest źle powiedziane, bym, bym, bym tutaj zaznaczyła, bo to jest po prostu nieprzyjemne. Myślę, że każda taka ingerencja właśnie w nos nie jest przyjemna. Jak się robi wymazy, ja tutaj właśnie tego koronawirusa miałam robiony wymaz z nosa, no to też nawet po takim czasie mi wkładali to gdzieś tutaj do mózgu i tam e, robili wymaz, to jest nieprzyjemne, to leci, y, łzy lecą i, i w ogóle jest takie delikatne bardzo są tutaj te kanaliki, więc to jest nieprzyjemne, nie boli. Dość spora różnica. I, i tutaj mówię, nie zrobiłam filmiku na temat wyciągania, bo trwało to zaledwie pięć minut e, ogólnie. Minutę mu zajęło wyciągnięcie tego plastiku z nosa. Yy, użył takich yy, yy, szczypcy, tutaj zahaczył jeden, wyciągnął, drugi, wyciągnął i, i to wszystko. Minutę mu to zajęło. Cztery minuty zajęło pielęgniarce chyba spisywanie moich danych i yy, umawianie mnie na kolejną wizytę, no bo po sześciu miesiącach yy, yy, poszłam do lekarza jeszcze raz sprawdzić, jak wszystko się ułożyło. Yy, Pochwalił mnie też lekarz za to, że jak nos jest zadbany. Ale mówię, zadbany był przez to. Dlatego, że to z-, zdezynfekowało mi nos świetnie. Ja płukałam to regularnie i myślę, że to bardzo pomogło. No i też dodatkowo ja nie grzebałam tam, niczego nie dotykałam, nie wkładałam nic, bo ludzie wkładają, dużo z Was mi też mówi, że wkłada tam jakieś te patyczki takie do, no, do uszu. Nie robi się takich rzeczy. Jeżeli nie chce się mieć problemów później, no to nie wkładamy żadnych dziwnych elementów. Mnie to aż przeraża, bo, no bo to nie jest dobre. Czy zmienił mi się kształt nosa? Yy, obawiałam się tego. To nie jest, to nie jest śmieszne pytanie. To mnie zmartwiło no zupełnie na początku, bo yy, po zabiegu, no to tak za bardzo nie wiedziałam. E, może na drugi, trzeci dzień, to zobaczyłam właśnie tak, miałam taki nosek świnka i mówię, o, o, co to będzie teraz? <laughs> Ale rzeczywiście to była y, Te plastiki miały wypionować tutaj tą przegrodę chyba i opuchlizna też zrobiła swoje, po prostu naciągnęła ten nos, ale zobaczcie, jak to, no dokładnie to tak wyglądało. <laughs> Ja się martwiłam trochę. Mój chłopak też tak do mnie mówi, jak świnka wyglądasz. Yy, także mam zdjęcia, jakbyście chcieli, no to też chętnie się podzielę tymi zdjęciami. Yy, czy miałaś wyciągane szwy? No właśnie, kilku z Was mi opowiadało, że miało wyciągane szwy, a ja z tego co pamiętam, yy, miałam takie, które rozpuszczają się w nosie. Yy, czyli nic mi tam nie musieli wyciągać yy, po czasie. Takie miałam silikonowe, to się nazywa? Cholera wie, takie, które się rozpuszczają w nosie. I być może coś, ten taki, taki glutowaty element, który mi potem, który wysmarkałam, może to też jakaś część tego, tych szwów wychodziła. Ale nie wiem, naprawdę nie wiem. Nikt mi na ten temat nie, nie odpowiedział. Yy, czy ja nawet chyba na później specjalisty, nie pamiętam już teraz, czy zapytałam, czy nie. No nie jest to takie istotne. Dobrze, że wyszło, że się odkleiło i, a, i wyszło. Buh. Czy, czy miałaś w nosie tampony? I to jest kolejne pytanie, które mi zadajecie, bo w Polsce chyba się wkłada tam w nos tampony. <laughs> To jest jakaś stara metoda, czy... Bo tak czytałam o tym, że kiedyś to tak się robiło, ale, ale u, na szczęście u mnie, to, bo to brzmi obrzydliwie, ja nie wiem, nie wyobrażam sobie. Dziękuję Bogu, że tak nie ma, bo ta krew, yy, ona też zasycha i tak sobie pomyślałam, no na samą myśl mi niedobrze, nie? Ja tego na szczęście nie miałam. Miałam te mm, takie, takie tamponiki, które chroniły właśnie przed tym, jak, yy, zabezpieczające, yy, Jezu, się nie potrafię wypowiedzieć już teraz. Yy, zabezpieczające mnie przed yy, krwawieniem tutaj z nosa. Yy, Okej. No to są takie najczęściej zadawane przez Was pytania, kochani. To yy, jak macie jakieś dodatkowe, to dajcie mi znać. Yy, ale myślę, że to są takie najważniejsze. No, czuję się tak, jak powinnam się czuć. Czyli tak, żeby, żeby, żeby móc swobodnie nosem oddychać, żeby móc spać w nocy z zamkniętą buzią, bo, yy, bo wtedy jest dużo łatwiej, wtedy jest przyjemniej i normalnie. A ja jednak przez długi, długi czas w swoim życiu yy, no, to był ciężki okres. <laughs> Dla mnie zabieg to sukces. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli chcecie zobaczyć zdjęcia. Podzielę się z Wami, bo różne mam ciekawe właśnie zdjęcia i mogę się z Wami tym chętnie podzielić. A tymczasem pa pa!